Początkowo działali jako Tarnowski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od pewnego czasu tworzą swój własny. Jakie atrakcje przygotował sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Pleśnej?
Przygotowaliśmy dla mieszkańców popołudnie z kolendą. Zaprosiliśmy zespoły szkół tutaj z Pleśnej, z Żuchowej chór. Przyjechała też do nas koleżanka Kinga, która zatańczyła tutaj dla też mieszkańców. Teraz mamy Jasełka Młodych Gniewnych, którzy tutaj działają przy Centrum Kultury, Sportu i Promocji. No i o 19:00 Światełko do nieba. W tamtym roku sztab zebrał około 7 tysięcy. Mamy nadzieję, że pobijemy ten rekord w tym roku. Mamy 20 wolontariuszy, którzy głównie są na całej gminie, ale stoją głównie przy kościołach, przy szkołach, przy centrum, tutaj w centrum wsi, ale także w sklepach. Przede wszystkim są to osoby ze szkół podstawowych, z gimnazjum, ale też osoby z liceum, osoby, które pracują.
Pomaganie jest fajne, mówili wolontariusze, którzy chętnie włączyli się w akcję.
Lubię robić to bezinteresownie i wspierać też tych osób właśnie, które nie mają tyle szczęścia co my.
Kiedy ktoś się poczuje szczęśliwszy za naszą przyczyną, to my też będziemy szczęśliwsi i dlatego myślę, że warto pomagać, warto zrobić coś dla kogoś, wyjść czasem z domu, postać z tą puszką, żeby jednak zrobić coś lepszego.
Żeby było im lepiej.
I chętnie uczestniczycie w takich akcjach?
Tak.
Można samemu pomyśleć, co by było, aby nas to spotkało.
No bo warto, trzeba komuś coś dać, nie? Nie tylko dla siebie.
My też chcemy pokazać, że można z tego domu wyjść i jakoś się postarać zrobić coś dla innych, zachęcić ludzi, żeby tu przyszli i żeby też pomogli.
Samo to, że nie miałbym co robić w domu, a tak to mogę pomóc innym.
Warto dlatego pomagać, żeby te inne osoby miały coraz lepiej. Chciałem pomóc tym ludziom, którzy nie mają tyle szczęścia, co na przykład ja.
Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa. Nie znam do końca tych mechanizmów działania, co się z tymi pieniążkami dzieje. Wierzę, że one dobrze trafią tam, gdzie powinny. No i uważam, że samo to, że taka organizacja jest, jest bardzo dobre, ponieważ też motywuje innych ludzi, żeby się zastanowili i może jednak pomogli w jakiś sposób też innym, którzy może nie mają tyle, co oni.
Teraz pytanie za 10 punktów, czy wiecie, na co zbieracie pieniądze w tej orkiestrze?
Jest to diagnostyka i godna opieka dla osób chorych i starszych.